Dotychczas w naszym cyklu Sztuka w przybliżeniu mogli Państwo posłuchać historii na temat obrazów, a także plakatów. Dzisiaj chciałam potraktować ten temat bardziej dosadnie, bardziej dosłownie i przybliżyć Państwu sztukę porcelanowych figurek, a dokładnie proces ich powstawania. Niedaleko stąd, w Bogucicach, mieściła się fabryka porcelany, która przed wojną znana była jako fabryka porcelany Gisze. Po wojnie przekształciła się w zakład Bogucice i przez wiele lat produkowała między innymi porcelanowe figurki. Dzisiaj bardzo popularne, kolekcjonowane przez wielu zbieraczy, przez wielu pasjonatów tamtego okresu, nazywane często New Lookiem, ale są to także obiekty muzealne. To, co dzisiaj dla Państwa przygotowałam, to przykłady modeli oraz modelek, z których odlewano formy gipsowe, robocze, z których kolejno robiono figurki. Jest to bardzo złożony i żmudny proces, wieloetapowy. Oczywiście całość rozpoczyna się od pomysłu i koncepcji projektanta, a później jest realizowana w jego pracowni, a następnie już w samej fabryce przez pracowników. Mam tutaj trzy projekty, które były realizowane w Bogucicach na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Są to modele do figurki Taniec Ludowy. Za projekt ten odpowiada pani Eryka Trzewik-Drozd, która przez kilka lat pracowała w fabryce bogucickiej jako projektantka. Powstało dzięki jej autorskim projektom kilka serwisów i figurek, a to właśnie jeden z nich. Widzą Państwo tutaj modele wykonane z gipsu, pokrytego specjalną substancją zabezpieczającą, tak zwany gips patynowany, i na podstawie nich później tworzono takie oto modelki, z których w następstwie tworzono negatywowe formy. Taką połówkę modelki pokrywano gipsem, tak żeby osiągnąć negatyw, a następnie dwie części łączono ze sobą. Do środka wlewano masę porcelanową, jej nadmiar odlewano i po określonym czasie odlewano nadmiar tego materiału. Następnie figurka, która była zakleszczona w dwóch połówkach formy, zastygała, wyjmowano ją, następnie wypalano, dekorowano, szkliwiono i taka już gotowa figurka opuszczała fabrykę. Co ciekawe, i te modele, i te surowe figurki z masy porcelanowej były piętnaście procent większe od gotowego wyrobu, więc jeżeli Państwo widzieli taką figurkę Taniec Ludowy lub posiadają ją, to można sobie porównać, że właśnie jest ona troszeczkę o te około piętnaście procent mniejsza, co wynika z procesu, ponieważ podczas wypalania tej porcelany woda zawarta w, w masie porcelanowej paruje i się skurcza, stąd każdy projektant musiał wziąć pod uwagę, że tworząc model, później takie modelki i formy będą one większe niż nasz finalny produkt. Za tą odpowiadała Eryka Trzewik-Drozd, ale za te to już inni autorzy. Panna z gitarą, zwana także dziewczyną z gitarą, to projekt Pawła Karaska, który związany był z Zakopanem, ale przez kilka lat pracował dla bogucickiej fabryki i stworzył kilka figurek oraz kilka projektów serwisów kawowych. Przepiękna figurka, bardzo syntetyczna. Tutaj widzą Państwo przód tej figurki, z którego właśnie otrzymywano negatywową formę. Paweł Karasek tworzył tylko dla Bogucic, chociaż jego projekty później były rozsyłane także do innych fabryk. Stąd mogą Państwo spotkać na przykład pannę z gitarą sygnowaną ćmielowską sygnaturą. A obok jeden z najbardziej doskonałych chyba przykładów takiej figurki w stylu New Look, bardzo syntetyczna forma, projekt mistrza Lubomira Tomaszewskiego z początku lat sześćdziesiątych, figurka, której tytuł to Arabka. Widzą Państwo tutaj formę przedstawiającą przednią część tej figurki, bardzo charakterystyczne rozcięcie na całej wysokości tego modelu. Dzisiaj figurka ceniona przez kolekcjonerów oraz muzealników i wszystkich miłośników tamtego okresu. Myślę, że wiele dzisiejszych domów i kolekcji zdobią właśnie figurki porcelanowe, a to, że w kolekcji Muzeum Śląskiego znajdują się zachowane modele gipsowe, pozwala nam zbadać przeszłość tych figurek, poznać cały proces produkcyjny, co jest niezwykle istotne, żeby poznać ten świat porcelany dogłębnie i zobaczyć, jak żmudną pracą jest to, żeby ten kruchy, delikatny porcelanowy przedmiot mógł zdobić nasze domy. Musi powstać bardzo wiele etapów pracy nad tym, w które zaangażowanych było wiele osób, a to jest namacalna część ich pracy i jesteśmy bardzo dumni z tego, że Muzeum Śląskie to nie tylko piękne obiekty, ale także historia tych obiektów, którą możemy Państwu przybliżyć.